Going downtown to see a man, and I ain't got time to shake your hand. Get that jive jack, put it in pocket like it.
Siemanko, z tej strony Kamyk i witam was w Fantasy Collection w półfinale, w rewanżu. Dzisiaj ze mną jest Lachu.
Cześć, siemanko.
No i w pierwszym meczu, jeżeli nie widzieliście ile było, to musicie iść do Lacha zobaczyć. Link macie na dole, to jest rewanżyk i o wejście do finału gramy.
Oj, oj, oj.
Lachu gra Szwajca- Szwajcarią, ja gram Anglią.
Tak.
Skład Anglii możecie sobie zobaczyć. No oj, ile tu masz brązowych.
O ja. No.
Ale masz Embolo i Shaqiriego, stary. No to o czym ty się martwisz?
No wiem, ale właśnie ja myślałem, czy grać, yy, czy grać Turcją, czy nie. Czy grać Niemcami, czy nie. I jednak zdecydowałem, że za, zaryzykuję Szwajcarią. Zobaczymy, czy się opłaciło, czy nie.
No, przejmij to przecież. Serio?
What the?
Wybij!
No nie wierzę, stary, jak ty to obroniłeś teraz?
Wybij! Fuh.
Jaki warduch!
Ale w ogóle to jak Shaqiri przejął, to no mówię ci, on to będzie dla mnie najgorszy. O, dobro, do obrony. Moja, moja, moja.
Ja pierdzielę.
Jezus. No wiedziałem przecież wczoraj już, o mój Boże, dobrze.
Jest, Shaqiri jeden zero.
Ach, mówiłem, ten Shaqiri mnie może załatwić i tak jest.
Fuh.
No już przecież... <laughs> Najgorsze, że wiem, że ty zejdziesz, ale nie mogę tego obronić i to jest problem.
Znaczy, bo to jest, jak dobrze wejdzie, to ciężko jest ten trik złapać.
No. No, co tu oni odwalają, stary? To jest Anglia? Czy to...
O, come on. Myślałem, że będzie dwa. Oj, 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 oj.
<laughs> Nie wiem, to już jest, to jest już jakiś żart, nie?
Powalczyli chłopaki, widzę. Karny. Stary, to jest... No, to jest karny. No dziękuję, piputki. O,
O mój Boże.
o fuck.
Tak jest. Uff.
O, ale to wyłapałeś teraz, G G.
Jeszcze w górę dałem, żeby nie było.
Właśnie tak się zastanawiałem, czy to zrobisz, czy nie.
No to jeszcze jakieś szanse mam, no ale jak ten Welbeck się wywala, no jeszcze... Co jest? Gol? No, no odrobiłeś.
Shaqiri, jest.
No stary, to jest... Ja nie mogę w ogóle przejść połowy nie mogę, także pff, tutaj <laughs> nawet nie ma o czym rozmawiać, nie?
O! Ale ten karny wkurzył, że nie trafiłem. Ale ten mały zapierdzielacz poszedł od razu.
No, no.
Ja nad tą reprezentacją Niemiec się zastanawiałem.
No przecież patrz, ty, przecież wszystko ci siedzi.
Widziałeś, tak to leciało?
Czemu ten koleś się wywrócił, jak nie dostał piłki nawet?
Ojej! Stary, że to...
Dobre to było. Czas zrobić to po raz drugi. Albo i nie, bo jest trzy. Poprzeczka.
Ja pierdzielę, stary, to jest trzeci pręt w tym dwumeczu naszym.
Przecież stary, no to jest...
<laughs> No nie mogę biegać, nie mogę biegać przez ciebie, bo się śmieje, Pało, ty.
No i chuj, nawet odebrać piłki nie mogę, no. No, zajebiście.
A, obronił. Przynajmniej będziesz miał co wycinać, dużo tych, dużo akcji.
No stary, odbieram... Ja jebie! Przecież...
A ja gram w FIFA.
<laughs> Słupek jest!
Ja, ja, ja nie rozumiem w ogóle.
A nie, a widzisz, teraz poleciała do ciebie.
Wow, no i...
Co się było?
Mój pad o ziemię.
<laughs> Co ty gadasz?
Brawa dla mnie. Oddałem pół strzału na bramkę. Przez całe dziewięćdziesiąt minut.
Stary, ale ja, ja wiem, jak się czujesz.
Stary, ja nie rozumiem. Po, poprzedni mecz zajebiście i ja, i ty, a w tym no, no nie mogłem nawet no nic zrobić. Butland jeszcze dziewięć pięć ocenę, stary, dostał.
Ale stary, słuchaj, ja wiem, jak się czujesz. Shaqiri dziewięć cztery, man of the match.
Patrz no, statystyki meczu, zniszczyłeś mnie totalnie.
Ja chcę zobaczyć, bo jeszcze nie widziałem tego.
Nic nie mogłem zrobić.
Yy, słuchaj, jak grałem z Vibe, to miałem... Ja pierdzielę, zero celnych strzałów, miałeś jeden...
No stary, no nic nie mogłem zrobić w tym meczu, nie było opcji takiej.
Jak grałem z Vibe, miałem to samo, zobacz sobie na ten mecz, stary, tam Embolo po prostu rozwalał system, także wujek handicap jednak przyszedł. Przykro mi, że to tak się kończy w taki sposób.
No, no ale dobra, no zasłużyłeś, zasłużyłeś powodzenia w finale. Zobaczymy, z kim się spotkałem w półfinale. Zostały mi dwa najlepsze składy na, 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 na nie w półfinale, tylko na trzecie miejsce.
Ta, a mi został Lam Inform. Także finał będzie taki, wiesz...
O. Ciekawy, ciekawy. Ja, ja tymczasem idę squicksellować resztę i, i co? I, I powodzenia w finale i tyle. No i, i do zobaczenia w kolejnych nagrywkach. Ale jestem wkurwiony.
<laughs> Słyszę. Dzięki za meczyk, trzymajcie się.
Dzięki, trzymajcie się.
Piona.
Nara.
And the speaker goes boom, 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 like a nuclear bomb. Fuck up the room. And the speaker goes boom, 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 like a nuclear bomb. Fuck up the room, the room.